Czy wiecie, która z nas panuje nad powietrzem? Kto królową ognia jest? Czy wiecie, której z nas jest posłuszna woda? Kto nad ziemią władzę ma? Która? Uciekaj, bo nadchodzą nowe czasy. WITCH to my, a w nas potężna jest moc. Ratujemy świat przed złem i nikt nie przeszkodzi nam w tym. Nie przeszkodzi WITCH, WITCH, WITCH. Odmienimy świat, o tak, by już na zawsze bezpieczny był.
WITCH. Czarodziejki. Ostatnia bitwa.
Tysiąc mężczyzn, ponad setka dzieci. Ich żywność, dobytek i ciepłe ubrania zostały porzucone, gdy zdobyto miasto. Jeśli rozpalą ognisko, muszą przenieść obóz na wypadek, gdyby dym zdradził ich położenie. Ludzie Fobosa szukają ich dniem i nocą. Jutro ceremonia koronacyjna. Musimy zaatakować przed świtem.
Nie wiem, jak chcesz przesunąć przez równinę tysiąc żołnierzy, tak żeby nikt ich nie zauważył.
To tylko jeden z waszych problemów. A co z tym chłopcem, który widział cię w postaci strażniczki, he?
Rozmawiałam z nim. Był w lekkim szoku po tym, jak zobaczył ten drugi świat, ale zna Elion ze szkoły. Chce pomóc.
Hmm.
Czas na obiad, przytulasiu.
Tylko nie wpuszczaj go do restauracji.
Nie wpuszczę, obiecuję.
Szkoda, że nie mogłam cię zatrzymać.
Mnie też szkoda.
Blank go weźmie.
Nie. Nie!
To zwierzątko, a nie przekąska.
Blank pomoże planować bitwę i posiedzi obok zwierzaczka.
Blank, dzięki, że nam ostatnio pomagałeś. Tylu rzeczy nie mogłybyśmy zrobić bez ciebie, ale teraz możemy same otwierać portale.
Spójrz prawdzie w oczy. Nie jesteś żołnierzem, tylko śmieciarzem.
E, handlowcem!
Nie chcemy, żeby stała ci się krzywda.
Szkoda, że nie masz czegoś takiego pod zamkiem, żeby się wślizgnąć do środka. Może zbudujesz taki?
Zaraz, zaraz. Chyba jednak mogę. Armia utknęła tu w lesie. Załóżmy, że końce tych tuneli to portale. Wchodzisz tędy, wychodzisz tu, ale nie widać cię w środku, tak jak jego.
Faktycznie.
Co faktycznie?
A gdyby Will otwarła przypadkowe portale w samym zamku?
I kiedy znajdziemy jakiś portal na uboczu po tej stronie?
Otworzysz drugi portal zaraz obok. Armia wejdzie tędy, zamieni portale i wyjdzie tutaj.
Przytulaś jest geniuszem.
Czasem śni mi się, że latam, ale to jest jeszcze lepsze!
Twoja moc osiągnęła szczyt. Twoi krewni będą z ciebie dumni.
Taka jestem przejęta koronacją, że nie wiem, czy zasnę.
Już czas. Czy wszystko przygotowane?
Otchłań cienia! Jeśli nie ma dna i zaczyna się w zamku, to przechodzi przez sam środek tej winorośli. Korni? Ziemia. Dobra, wejdą tędy.
Niedobrze, jesteśmy w czyjejś kuchni.
Czekaj, chyba nie.
O!
Ten będzie dostępny do zwiedzania za trzy dni. Co powiecie na śnieg? Mam płaszcz w samochodzie.
Sewilla. Trzy sypialnie, widok na jezioro. To dom pokazowy.
Chyba się nada.
Potrzeba nam dwunastu godzin i drugi portal do Meridianu. Wąwóz Hugongów. Może być. Wejdziemy tutaj przez tę kuchnię i prosto do zamku.
Hej! O, cześć! Przestraszyłeś mnie. Coś się stało?
Tak, przepraszam, ale znowu musisz usiąść na tronie.
Żaden problem. To by nie chciał tu posiedzieć.
Ha! Musimy urządzać jeszcze jedną próbę?
Nastąpiła zmiana planów. Koronacja nie odbędzie się jutro rano, odbędzie się dzisiaj.
Dzisiaj? Żartujesz! Dlaczego?
To na wypadek, gdyby ktoś planował cię ratować.
Jak to ratować? A co się dzieje? A pomocy!
Obiecałem ci na ziemi, że twoje przeznaczenie jest czymś, czego nie potrafisz sobie wyobrazić.
Za dwanaście godzin przejdziemy przez sieć. Muszę oszczędzać siły.
Zachowaj trochę sił dla klientów.
Wiem, że nie byliśmy tu wcześniej, ale przychodzi tu mój znajomy, więc wpadłem zobaczyć, jak tu jest.
Kalebie, Kalebie, mam straszne przeczucie, że Elion jest teraz w ogromnym niebezpieczeństwie.
A?
E, przepraszam na chwilę.
Cornelio, opowiedz jeszcze raz.
Dzieje się coś złego. Wydawało mi się, że mnie woła. Pamiętacie sen Heilin?
Byłam Elion i byłam uwięziona w ogromnym krześle.
Musimy iść!
Ostatnio miałaś przeczucie, że rybaczki wyjdą z mody.
Mamy już plan ataku.
Znam ją całe życie. Zawsze wyczuwałam, gdy coś było nie tak.
Ach.
A?
O, dobra, chodźmy.
Mirando! Proszę, Mirando, pomóż mi!
Tak mi przykro.
Tędy.
Strażniczki, łączcie się! Teraz! Woda! Ogień!
Ziemia!
Powietrze!
Aldarn, Watek, ojcze, trzeba przesunąć atak.
Na kiedy?
Na teraz. Cornelia ma przeczucie, że Elion jest w niebezpieczeństwie.
Kalebie, czy twoje uczucie do tej strażniczki nie jest... Moi ludzie są gotowi.
Hmm, słyszałeś, o czym mówili? Tajnar, ten, którego zostawili po bitwie na bagnach, został zabrany na drugą stronę sieci. Rozmawiałem z nim. Strażniczki go uleczyły i nakarmiły. Powiedział, że to, co nam mówią o ziemi, to nieprawda. A skoro księżniczka jest prawowitą następczynią, to jej jesteśmy winni posłuszeństwo, nie Fobosowi. Podobno buntownicy planują atak.
A, atak. Powodzenia, przyjacielu.
Niezły kapelusz!
Nadszedł ten moment. Zaczęła się ostatnia bitwa o Meridian. Idźcie już.
O, y, a ja będę w drugim świecie, jeśli będziecie mnie potrzebować. <laughs> Nie zmieszczą się tu wszyscy. Trzeba zacząć iść w głąb tuneli.
Tajnar miał rację.
Dzisiaj zdecydujemy, czy to prawda.
Zaczekajcie!
Tajnar!
Nie przekonałem wszystkich, ale ich traktowanie tutaj i obietnica tego, co opisałem, przekonały tych ludzi, że lepiej zaryzykować wszystko, niż żyć pod rządami Fobosa.
Zbrojownia, sala tronowa, wielka aula. Nie róbcie zbytniego hałasu, dopóki nie będziecie pewni, że wiedzą, że tu jesteśmy.
Ceremonia koronacyjna rozpoczęła się.
Fobosie! Wypuść mnie!
<laughs> Siostrzyczko, po tylu przygotowaniach? Jak myślisz, po co tu jesteś?
Chłopak Will! <laughs> Cześć!
Ty, ty jesteś ten...
E, Blank, przybij piątkę!
ten... <laughs> Raczej nie.
Jak chcesz! W tym portalu tylko kamienie! Chodź!
Proszę o uwagę. Fobos zaraz straci apetyt. Lepiej natychmiast idźcie do domu.
Jesteśmy w zbrojowni. Sala tronowa jest silnie strzeżona. Coś się tam dzieje.
Pewnie tam jest Elion.
I chyba nas widzieli.
Do wszystkich dowódców wiedzą, że tu jesteśmy. Przystąpić do ataku.
Buntownicy w zamku?
Niemożliwe! Jak mogli niezauważenie przejść przez równinę?
Strażniczki są tutaj! Niektórzy z twoich strażników do nich dołączyli.
Co? Co?
Nie ma jej tu.
O, popatrzcie na to.
To krzesło z mojego snu. To nie jest krzesło, tylko tron. Fobos rozpoczął ceremonię koronacji.
Puszczaj śmieciarzu!
Nie śmieciarz! Żołnierz!
Jak mogę pomóc?
Co? O czym ty mówisz? I co tutaj robisz? Jesteś tylko dzieckiem!
Ty też! Wczoraj mówiłaś, że ziemi grozi niebezpieczeństwo.
Trzymaj się mnie mocno!
Aldarnie, idźcie do sali tronowej, szukajcie Fobosa! Ah! Nieważne, już go mam.
Kto to jest?
Niestety to gospodarz.
Cornelio, przepraszam, tak mi przykro.
Przestań się mazgaić, mamy tu robotę.
Nie dorównacie mojej potędze!
Nie rozumiem, jak mogli się tu dostać?
Zawiodłeś mnie po raz ostatni! Masz coś, czego potrzebuję. Potrzebuję.
Cześć, braciszku!
To nic nie da Fobosie. Smoki cesarza były dobre.
Nie! To nie może się tak skończyć! Tyrani zawsze tak mówią.
Zamek! Setki strażników! Cała ta energia, by podtrzymywać zwykłe kłamstwo! Żegnaj, Fobosie! Nigdy nie byłeś moim bratem!
I jak? Fajnie być królową?
Będę za tobą tęsknić.
Nie ma mowy. Wpraszam się co tydzień na obiad do nowego zamku.
Zło zawsze przegrywa. Musisz strzec Fobosa. Tyran, który posmakował władzy, jest podwójnie niebezpieczny.
O, chyba zostawiłem rodziców w restauracji. Jaka będzie nasza następna przygoda?
Nasza następna przygoda?
Blank będzie odwiedzał!
Jak to odwiedzał? Mieszkasz tutaj!
A tylko chwilowo. Ziemia potrzebuje takiego bohatera jak Blank.
Jasne! Nie mogę uwierzyć, że to już koniec.
Więc teraz wszystko się zacznie.
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst. Tekst polski Agnieszka Klucznik. W polskiej wersji wystąpili Izabela Malik, Magdalena Korczyńska, Anita Sajnóg, Radosław Kaliski, Konrad Ignatowski, Ziemowit Pędziwiatr, Ireneusz Załóg. Montaż Norbert Rudzik. Udźwiękowienie Zbigniew Malecki.